Partnerem odcinka jest OANDA TMS Brokers, dom maklerski oferujący prawie 4000 instrumentów, w tym akcje, ETF-y, kontrakty CFD. Broker oferuje promocyjne oprocentowanie wolnych środków na rachunku, można uzyskać nawet 7% w skali roku. Obowiązują warunki. Dowiedz się więcej, klikając link w opisie odcinka.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Dzisiaj ze mną jest pan profesor Bartłomiej Toszek, czyli rozmawiamy o sprawach brytyjskich. Kłaniam się nisko, panie profesorze.
Dzień dobry.
Pojawiła się nowa ustawa wyborcza rządu Starmera, który planuje obniżyć wiek wyborczy do 16 lat. Tu rozumiem, że premier już myśli, na kogo zagłosowaliby tych, o ile dobrze pamiętam, 1,5 miliona obywateli, młodszych obywateli.
Tak, to jest rzeczywiście około 1,5 miliona ludzi, a więc spora rzesza wyborców. No a samo rozwiązanie nie jest rozwiązaniem zupełnie nowym. Ono występuje już w Walii i w Szkocji. Tam w wyborach do parlamentów regionalnych ludzie młodzi, a więc ludzie od 16 roku życia mogą już od niedawna, ale mogą już głosować. I to rozwiązanie okazało się dość korzystne dla partii, które rządzą w Walii i w Szkocji, a więc nic dziwnego, że na szczeblu centralnym te korzyści dostrzeżono i postanowiono je wykorzystać, a taka potrzeba istnieje. Przede wszystkim dlatego, że społeczeństwo brytyjskie jest rządem Starmera rozczarowane. Po kilkunastu latach rządów konserwatystów oczekiwano, że kiedy do władzy powrócą lejburzyści, nastąpi jakiś cud gospodarczy, a więc wszystkie te niekorzystne skutki Brexitu, o których rozmawialiśmy już od dawna, skutki i w wymiarze społecznym, i gospodarczym, i politycznym, i militarnym, że te wszystkie skutki zostaną bardzo szybko usunięte, no i społeczeństwo będzie funkcjonowało po prostu lepiej, że ludziom będzie się lepiej żyło. Tymczasem Starmer robi dokładnie to, co robili politycy konserwatywni, to znaczy buduje swoją pozycję przede wszystkim na arenie międzynarodowej, po prostu dlatego, że jego rząd nie radzi sobie z problemami wewnętrznymi. Kolejki do lekarzy są tak samo długie, jak były wcześniej. Towarów tych, które były w czasach, kiedy Wielka Brytania była członkiem Unii Europejskiej, na półkach nadal nie ma. Jeżeli chodzi o umowę handlową z Unią Europejską, to funkcjonuje ona z solidnymi zgrzytami. No, cały czas Wielka Brytania boryka się z tymi samymi problemami. Co więcej, ten rząd nie wskazuje żadnych konkretnych rozwiązań. W związku z tym zaczęto, mając świadomość, że przecież niedługo będą wybory do parlamentów regionalnych w Szkocji, w Walii, w Irlandii Północnej. No i Oczywiście kwestia tego, czy wygrają tam lejburzyści, jest sprawą dość istotną. Mając też świadomość tego, że w perspektywie kilku lat będą wybory parlamentarne, czyli wybory do parlamentu brytyjskiego, postanowiono poszukać takich wyborców, którzy chętniej zagłosują na Partię Pracy. No i postanowiono poszerzyć ten elektorat, tym bardziej, że wśród młodych ludzi idee lewicowe są bardziej popularne aniżeli głosowanie na konserwatystów. Czy to jest myślenie dobre? Moim zdaniem nie. To znaczy, ja uważam, że Partia Pracy wpada w taką pułapkę, którą możemy też odnieść do relacji w Polsce. To trochę tak, jakby dzisiejszy rząd poszerzył prawa wyborcze, dając je ludziom młodym i spodziewając się, że ci młodzi ludzie zagłosują na Koalicję Obywatelską, a pewnie okazałoby się, że większość z nich głosuje na antysystemowców, to znaczy na Konfederację i na partię Adriana Zandberga, a więc na tych polityków skrajnych. No i badania przeprowadzone w Wielkiej Brytanii pokazują, że i tam działoby się podobnie, to znaczy mogłoby się nagle okazać, że gro tych głosów ludzi młodych zbiera Reform Party Nigela Farage'a, a więc polityka radykalnego, polityka populistycznego. I tu nie ma większego znaczenia, czy to jest polityk prawicowy, czy lewicowy. To jest po prostu polityk, który głosi hasła takiej szybkiej naprawy relacji społecznych i gospodarczych. Hasła, które oczywiście są niemożliwe do zrealizowania, ale bardzo miło brzmią w uszach potencjalnych wyborców. Zapewne jakaś część tych młodych ludzi głosowałaby także na Partię Pracy i zapewne byłaby to większa część aniżeli ci, którzy zagłosowaliby na konserwatystów. Natomiast przeprowadzone wstępne badania wykazują, że Partia Pracy poszerzyłaby ten swój elektorat wśród tych najmłodszych osób no o tyle, że byłaby to grupa około 5-6% wyborców. To sporo, to jest rzeczywiście sporo. No ale pamiętajmy, że to są badania przeprowadzone tylko w odniesieniu do Partii Pracy, a przecież również inne partie zyskałyby jednak jakąś część tych młodych wyborców. A więc rozwiązanie dość ryzykowne i w mojej ocenie dość rozpaczliwe, wskazujące, że Partia Pracy sięga po takie instrumenty, które w zasadzie no, są instrumentami już taką ostatnią deską ratunku. Oczywiście są to też rozwiązania ostro krytykowane, zwłaszcza przez konserwatystów, którzy wskazują, że jeżeli młodzi ludzie mieliby głosować w wyborach do parlamentu brytyjskiego, to ci młodzi ludzie powinni też ponosić pełną odpowiedzialność za swoje działania w życiu publicznym, powinni ponosić na przykład odpowiedzialność za swoje czyny jak osoby dorosłe, powinni uczestniczyć w tym obowiązku obronnym Wielkiej Brytanii, no co w przypadku osób między 16 a 18 rokiem życia raczej możliwe by nie było. Więc konserwatyści stawiają takie pytanie, skoro nie dopuszczamy tych ludzi do wojska, skoro nie mogą podejmować pracy na przykład w administracji publicznej, to dlaczego w takim razie mieliby prawa do głosowania? No ale tak jak powiedziałem wcześniej, ten wyłom w przypadku Walii i Szkocji został już zrobiony, więc należy przypuszczać, że lejburzyści, dysponując sporą przewagą w parlamencie brytyjskim, przepchną w tej chwili projekt tej ustawy. No a najbliższe wybory do parlamentu brytyjskiego udowodnią, że w mojej ocenie nie mieli racji, to znaczy okaże się, że jednak większość młodych ludzi głosuje na partie radykalne, partie populistyczne i te z lewej, i te z prawej strony.
No właśnie, zastanawiam się też, czy obniżenie tego typu wieku też nie sprawia, że prowadzenie kampanii, też kampanii wyborczej może się zmienić w tym przypadku. To znaczy musimy sięgnąć też po narzędzia, po platformy, dotrzeć do miejsc, w których osoby niepełnoletnie w tym przypadku z perspektywy polskiej przebywają, jak się komunikują. Mamy rówieśnika, mam brata, który właśnie w tym wieku i domyślam się, jak potencjalny kiedyś polityk chciałby dotrzeć do tego młodego człowieka.
Mhm. No, ma pan rację. Okazałoby się zapewne, że takim nośnikiem idei politycznych są już nie dokumenty umieszczane w internecie, z którymi zapoznawać się pewnie będzie średnie i starsze pokolenie. Natomiast będą to dość hasłowe informacje umieszczane na przykład na TikToku albo na innych nośnikach, jakieś filmiki, a więc ta forma przekazu, do której przynajmniej starsi działacze Partii Pracy musieliby się albo przyzwyczaić i przekonać, albo musieliby po prostu zmienić in gremio zupełnie swoją formę przekazu. Czy Partia Pracy jest na to gotowa? Nie wydaje mi się, ale Brytyjczycy niejednokrotnie potrafili nas zaskakiwać różnymi radykalnymi rozwiązaniami, jeżeli chodzi o działania polityczne, a więc nie wykluczam, że również i spin doktorzy lejburzystowscy pracują nad takimi rozwiązaniami. Czy te rozwiązania, czy w tych rozwiązaniach Partia Pracy okaże się liderem? W to wątpię, ale myślę, że będzie sprawniejsza niż partia konserwatywna. No, konserwatyści w ogóle dzisiaj borykają się z problemem dotyczącym nie tylko tym, jak przekonać elektorat, ale przede wszystkim czym go przekonać, dlatego że argumentów w zasadzie żadnych nie mają. No, tylko pamiętajmy też o tym, że do tych wyborów jeszcze trochę czasu zostało. Lejburzyści doszli do władzy raptem w roku ubiegłym, a więc zgodnie z tą zasadą pięcioletnich prerogatyw królewskich mają przed sobą jeszcze 3,5 roku rządów. No przez te 3,5 roku jednak dużo się może w Wielkiej Brytanii zmienić i pewnie liczą lejburzyści na to, że może jakaś zmiana sytuacji gospodarczej, może jakaś zmiana sytuacji społecznej, na przykład zmniejszenie liczby imigrantów docierających do Wielkiej Brytanii spowoduje, że społeczeństwo spojrzy na nich przychylniej. Tylko że wtedy to akurat nie byliby ludzie młodzi, bo myślę, że dla nich imigracja, dla nich kwestie ekonomiczne nie mają aż takiego znaczenia.
Znaczy, żeby zrozumieć młodych, to też trzeba mieć i przekonywać wśród młodych trzeba mieć w swojej partii takich ludzi, którzy też potrafią myśleć w ten sposób, którzy czerpią też informacje bezpośrednio z środowiska. No nie wiem, no, czy tam trzeba będzie szukać nowych liderów wśród 16-17-latków lub przyjmować ich do partii politycznej, albo młodzieżówka. No właśnie, młodzieżówki może, panie profesorze, funkcjonują dobrze na Wyspach Brytyjskich.
Rzeczywiście Partia Pracy dysponuje młodzieżówką. Young Labourers liczą około 30 tysięcy osób, a więc nie jest to organizacja mała, ale działająca w taki dość tradycyjny sposób. W ogóle sama konstrukcja Partii Pracy jest dość specyficzna, bo nie jest to partia w takim rozumieniu polskim, monolityczna. Ona składa się jednak z wielu różnych komponentów i obecnie wśród tych komponentów dość istotną rolę odgrywają związki zawodowe. No a więc przede wszystkim ci ludzie, którzy funkcjonują w obrębie zakładów pracy, a więc ci, dla których takie problemy, proszę mi wybaczyć za to kolokwialne sformułowanie, ale problemy dorosłe są dość istotne. Myślę, że w tej chwili młodzi, którzy obecnie w Partii Pracy nie odgrywają jakiejś istotniejszej roli, mieliby szansę na to, żeby swoje notowania zwiększyć. No ale to zależy od otwartości liderów. Keir Starmer, mimo tego, że deklaruje się wielokrotnie jako taka osoba otwarta na nowe pomysły, na nowe koncepcje, chyba jednak takim politykiem nie jest. Ale pamiętajmy, że w Partii Pracy liczy się nie tylko lider, tam jest jednak szersze kierownictwo. To kierownictwo jest obecnie stosunkowo młode, a więc być może ta koncepcja, żeby właśnie skierować elektorat, skierować swoje postulaty do tego najmłodszego elektoratu, jest bardziej przemyślana, niż mi się wydaje. No zobaczymy, zobaczymy. Za kilka lat okaże się, czy Partii Pracy to się po prostu opłaciło.
No, w polskiej wersji to tylko młodzi działacze są sprowadzani na wiece, tak, żeby pomachać sobie flagą, stanąć za liderem, podtrzymać tabliczkę. Rozumiem, że wersja brytyjska podobnie, tradycyjnie, jak pan powiedział.
Znaczy ludzie wszędzie są dość podobni. Jeżeli ktoś już uzyskał w partii określoną pozycję, to stara się utrzymać na tej pozycji tak długo, jak to jest możliwe i niechętnie Oddaje swoje prerogatywy młodszym działaczom, mimo że deklaruje, że oczywiście zawsze tych młodych do działań partyjnych dopuści. Partia Pracy pod tym względem nie jest żadnym wyjątkiem.
Tak. Więc spodziewajmy się, rozumiem, postulatów matura bez matematyki albo jakiś egzamin <laughs> edukacyjnych dużo.
Tak, tak, dokładnie tak.
Profesor Bartłomiej Toszek, bardzo dziękuję za komentarz.
Dziękuję.